Cześć, witam Cię w przestrzeni moich kart Tarota. To będzie rozkład ogólny pod tytułem Czy on powinien dostać drugą szansę od Ciebie? Czy on powinien dostać drugą szansę od Ciebie? Proszę pamiętać, że jest to rozkład ogólny i może nie rezonować z Tobą. O czym będzie mowa tutaj w tym rozkładzie? No tu może być mowa o kimś, kto może tak trochę nie do końca zachowuje się poważnie i raczej nie ma na myśli długotrwałej relacji. Tylko może taką fajną zabawę, randkowanie, spotykanie się, miłe spędzanie czasu. Coś takiego tutaj się rysuje z przełożenia. Kim jest ta osoba, którą masz na myśli? Kim jest ta osoba? 7 buław, 10 monet, paź mieczy i arcykapłan. Tutaj rysuje nam się byk lub bliźnięta waga wodnik. Zważywszy na arcykapłana, jest to osoba bardzo poważna, która działa według pewnych zasad, pryncypiów, które wynikają z jej doświadczenia życiowego, jak również z tradycji, może z domu rodzinnego. I jest to osoba, która w jakiś sposób zamyka dostęp do siebie, do tego swojego życia zgodnego z tradycją. Ta tradycja wynika jakby nawet z wielowiekowej tradycji rodzinnej. Kim ta osoba jest, do jakiej rodziny przynależy, jak oni działają. To jest taka generacja dosyć długoletnia, tradycyjna rodzina, która może nawet wyznaje jakąś określoną religię, w coś wierzy, ma jakieś przekonania. I jest to osoba, która również raczej podejmuje swoje decyzje dosyć przemyślanie, dobrze je przemyśla, a również rozpatruje te swoje decyzje w oparciu o wiedzę, czyli najpierw zdobywa wiedzę, dobrze jakby researchuje dany temat, dany problem i w oparciu o tą wiedzę, o racjonalne myślenie podejmuje decyzję. Więc ta osoba w tym momencie jawi się jako osoba będąca w swoim świecie pryncypiów, tradycji, podejścia takiego instytucjonalnego na przykład. <clears throat> Wierzy tutaj w instytucję małżeństwa bardzo mocno, stosuje się do zasad tej instytucji. Więc tu ta osoba na ten moment zamyka jakby dostęp do siebie. O, niemniej jednak może tutaj się pokazywać jakby ci przed oczami w twoim życiu, ale jako osoba zainteresowana może taką fizycznością, tak, ponieważ jest to również osoba, która działa z pasji, bardzo łatwo tą osobę zainspirować, czy swoim wyglądem, fizycznością, ale właśnie jako rycerz buław no nie daje tutaj jakby nadziei, że to jest coś długotrwałego, stałego. Co wydarzyło się w przeszłości między wami? Co wydarzyło się w przeszłości między wami? Co może wpływać na to, że ta osoba jakby, żeby być razem, potrzebuje dostać drugiej szansy od ciebie. Co wydarzyło się w przeszłości między wami? 6 monet, koło fortuny, 4 miecze i umiarkowanie. Czyli rysuje nam się tu strzelec również. Więc w przeszłości mogło być coś takiego, że była taka sytuacja, że wyglądało, że między wami jest wymiana energii, była jakaś interakcja między wami, bardziej równa lub mniej równa, ale ta interakcja między wami zaszła na jakimś polu, w jakiejś formie, ale później nastąpiła zmiana, bardzo duża zmiana, taką właśnie zmiana, taka zmiana, której się nikt jakby nie spodziewał, nawet tutaj tej zmiany nie można było za bardzo kontrolować i później nastąpiło Wycofanie się tej osoby jakby z relacji, zdystansowanie się, bo w wyniku tej zmiany ta osoba została bardzo przeciążona i również ona wycofała się tutaj z relacji z tobą. Po prostu przestała cokolwiek robić. Schowała się w jakiejś grocie, aby tam uzyskać święty spokój i po prostu nie było żadnych działań, nie było żadnych, w pewnym momencie nastąpił brak działań ze strony tej osoby i taka nastąpiła jakby pewnego rodzaju równowaga, ale również jakiś taki spokój, taki zastój, coś takiego. Po prostu można powiedzieć, nastała cisza w tej relacji. I również może ten kontakt też właśnie został wyciszony. I jaka płynie z tego lekcja dla Ciebie, z tej interakcji, która zdarzyła się w przeszłości z tą osobą? Jaka płynie z tego lekcja dla Ciebie? Trzy buławy, rycerz monet, 7 kielichów i diabeł. Diabeł to tutaj mamy, koziorożec nam się również zarysował. Czyli lekcja taka jest, że może wchodzisz w iluzję, coś, co jest fantazją, co jest marzeniem, coś, co jest w chmurze, coś, co nie do końca jest realne, bo jest oparte na toksycznej zależności. Czyli wchodzisz, masz jakby tendencję do wchodzenia, lub to się zdarzyło, wejścia w iluzję, w toksyczną zależność, w coś toksycznego, w toksyczną relację. I to jakby ten rodzaj działania To się może dzieje od jakiegoś dłuższego czasu. Taki właśnie rodzaj jakby postępowania czy działania z Twojej strony. Tu nam się jeszcze zarysował panna nam się jeszcze zarysowała. A więc lekcja jest taka, że bardzo mocno musisz pracować nad jakby sobą, nad swoimi celami, nad zobaczeniem siebie w jakiejś optymistycznej, realnej przyszłości, a nie w iluzji i w toksycznych zależnościach. Więc tutaj jakby trzeba zmienić kierunek i budować coś na mocnym fundamencie, coś, co ma rzeczywiście konkretną przyszłość i może po prostu się rozwijać, czy jeżeli chodzi tutaj o relacje. Czyli relacje trzeba budować solidnie, na solidnym fundamencie, wtedy może być jakaś konkretna przyszłość w tej relacji, wtedy można oczekiwać jakichś pomyślnych owoców tego swojego działania. Trzeba się jakby wystrzegać wchodzenia w iluzję i w toksyczne relacje, które są jakby toksyczną zależnością jeden od drugiego. Nawet może taką nadmierną chemią, takim uzależnieniem się, toksycznym uzależnieniem się od tej drugiej osoby. I to tworzy również iluzję, fantazję w Twoim życiu. Teraz jego sprawdzimy obecne myśli, uczucia i zamiary względem Ciebie, tej osoby, tego arcykapłana. Na ten moment. Jego obecne myśli, uczucia i zamiary względem Ciebie. I to sprawdzimy tutaj w tej jednej linii. 8 monet, 3 monety, 4 monety, 9 buław. Jego obecne myśli, uczucia i zamiary względem Ciebie. W jaki sposób on jest, uczestniczy tutaj swoją energią w tym działaniu razem z Tobą.
Zrobiłam przerwę, bo były tu czynniki przeszkadzające. Więc tak, pytanie było, jego obecne myśli, uczucia, zamiary względem ciebie. Czyli on w jakiś sposób tą swoją energią jest jakby tu przyspawany jeszcze do tej sytuacji. Prawdopodobnie on też jest nieco w tym toksycznym uzależnieniu od ciebie i tkwi też właśnie tą swoją energią, trzyma się tej sytuacji. I to wymaga bardzo mocnej determinacji z jego strony, aby tutaj wypracować coś pozytywnego z tej całej toksycznej sytuacji. Więc w jakiś sposób jest obecny tu, w tym właśnie, w tym połączeniu. I to polega na tym, że on jakby tu ze swojej strony przerabia te swoje lekcje życiowe, jakby rozwija tą swoją osobę, pracuje nad sobą i w zasadzie do tego służy mu jakby ta relacja, do przepracowywania pewnych też swoich toksycznych schematów, bo arcykapłan arcykapłanem, ale pewnie też pewne jeszcze takie toksyczne wzorce w nim mimo wszystko tkwią, bo nikt nie jest doskonały. Więc to na tym polega. On tu jakby wykonuje pracę dla siebie, taki self-improvement, pracuje po prostu nad sobą, nad swoim rozwojem i do tego służy to, że on jeszcze tu jest energetycznie obecny w tej relacji. Czyli w jakiś sposób <clears throat> uczestniczy tutaj, jest obecny, ponieważ no, jest tu, odbywa się praca w tworzeniu no, jakiegoś ważnego takiego projektu. Być może właśnie dla niego jest projekt rozwoju osobistego. Nie wiem, co jest dla ciebie. Więc to jest coś takiego. Czyli on bardziej tutaj skupia się na sobie, aby wyjść właśnie, przepracować te swoje toksyczne schematy. Więc bardziej tu jest on obecny sam dla siebie.
Jaki może być wynik, jeżeli dasz mu drugą szansę? Jaki może być tu wynik? Bo tu można jeszcze powiedzieć, że jako arcykapłan być może on właśnie jest tu w tej tradycyjnej jakiejś tam formie współdziałania z kimś innym, na przykład w małżeństwie, w jakiejś relacji takiej stałej. Więc tutaj jakby nie jesteście razem. Więc no, ale zapytajmy, jaki może być wynik, jeżeli dasz mu drugą szansę? Bo ta druga szansa to jest taka, może być iluzoryczna, ponieważ tu połączenie z nim jest czysto takie toksyczne i iluzyjne. I jaki może być wynik, jeżeli dasz mu drugą szansę? No zapytajmy. 10 mieczy, pustelnik. Tutaj nam się zarysowała panna, głupiec i cesarzowa. Niewątpliwie pokazuje nam się tutaj jakby taki bolesny, definitywny koniec. Być może, że jeżeli mu dasz drugą szansę, to sobie jeszcze przedłużysz bycie w tym definitywnym końcu, takim bolesnym zakończeniu. To może jeszcze po prostu powiększyć jakby twój ból emocjonalny czy nawet fizyczny, więc to sobie możesz zaserwować. Ale jest tu jakaś droga, taka nowa droga, nowy początek, ale myślę dla każdego z Was osobna. Dla Ciebie jako cesarzowej. Tutaj możesz dojrzeć swoje piękno, swoją moc. Kim jesteś naprawdę, jak jesteś mocną, piękną osobą, która nie musi się opierać na jakichś toksycznych zależnościach, bo tego po prostu nie potrzebuje. Więc dla Ciebie, dla Was obydwojga jest tu jakieś nowe spojrzenie, jakaś nowa droga, nowy początek, nowy cykl. Ale tak jak mówię, dla każdego z Was osobna, ponieważ on tutaj nam się pokazuje w pustelniku, więc to będzie jego osobista podróż, ale raczej samotna, w kierunku siebie, w kierunku odkrywania siebie. To, co dla niego jest ważne, istotne, czyli taka Samotna podróż w głąb siebie, a dla Ciebie będzie rozkwitnięcie, zakochanie się w sobie, przekonanie się o swoim pięknie, o swojej mocy i mocy kreatywności. Ty możesz kreować bardzo dużo nowych projektów, więc jest tu między Wami piękny nowy początek, ale dla każdego z Was z osobna. Jest tu moment, jest tu zapowiedź pięknego wzrostu osobistego dla niego i dla Ciebie oddzielnie. Więc tu raczej nie powinno się dawać tej drugiej szansy, ponieważ tu w tych okolicznościach, w tych uwarunkowaniach to może przedłużyć właśnie to bolesne zakończenie tej relacji, tkwienie w tym bolesnym stanie. Więc nie, skupcie się tutaj na swoim osobistym rozwoju. On to będzie robił inaczej, ty inaczej, ty raczej obudzisz sobie tą miłość, taką bezwarunkową miłość, którą najpierw możesz obdarzyć siebie, dać sobie tą miłość i od tego momentu właśnie zaczniesz wzrastać, zaczniesz rozkwitać jak cesarzowa i koniec końcem dojrzysz to swoje piękno i swoją moc i siłę kreatywności i moc tworzenia przeróżnych pięknych rzeczy w swoim życiu. Na czym tylko się skupisz, to możesz to wykreować. Więc jest tu raczej optymistyczny nowy początek, ale oddzielnie i nie dawałabym tej drugiej szansy. I jaka jest tu rada dla Ciebie od Tarota, dla osoby słuchającej tego rozkładu? Jaka tu jest rada <coughs> dla Ciebie? 4 buławy. Buduj, buduj jakąś solidną relację. Masz tu szansę zbudować jakąś solidną relację w swoim życiu. Coś bardzo solidnego. Ale to też mogą być różnego rodzaju projekty, które mogą być bardzo solidne i przynoszące Ci sukces. Mogą Ci przynieść taki moment, kiedy będziesz miała okazję do świętowania, do celebrowania tego sukcesu, tego kroku milowego, który osiągniesz. Więc skup się na solidnych fundamentach, budowaniu tych, tworzeniu solidnych fundamentów w swoim życiu, czy pod kątem jakiejś nowej relacji, czy projektu, jakiegoś zadania, jakiegoś działania. Masz tu <coughs> wielką szansę na solidny krok milowy i sukces.
i okazję do świętowania tego sukcesu z innymi. I postaw, jako 9 monet, postaw na swoją niezależność, na swoją moc, wzmacniaj swoje poczucie wartości i zajmij się swoim osobistym rozwojem. Zresztą już teraz możesz być w pięknym miejscu, kiedy masz dużo tych sukcesów na koncie, tylko potrzeba może dojrzeć te sukcesy, zobaczyć, że one są. Warto być też wdzięcznym za wszystko, co w swoim życiu się ma, pozytywnego, dobrego. Więc skup się na swoim indywidualnym rozwoju, wzroście. Wykorzystaj wszystkie swoje umiejętności, jakie są do budowania tej swojej realnej przyszłości, swojego imperium, swojego własnego imperium. I jaka tu jest może afirmacja dla Ciebie? Wybierzemy afirmację, którą możesz stosować od czasu do czasu. Afirmacja dla Ciebie. Płynę z nurtem w kierunku mojego najwyższego dobra. Czyli no przyjmuj to, co życie przynosi, raczej lekko. Nie staraj się tego kontrolować. Kontrola jakby blokuje przepływ energii. Usprawnij ten przepływ energii. I raczej może poddaj się temu, co życie przynosi. Nie staraj się tego kontrolować. Miej zaufanie, że płyniesz po prostu wraz z tą energią wszechświata w kierunku swojego najwyższego dobra, w kierunku swojego sukcesu. Czyli jeszcze raz powtórzę, płynę z nurtem w kierunku mojego najwyższego dobra. Taka jest afirmacja, którą możesz czasami sobie tam przypomnieć, wypowiedzieć, jak będziesz pamiętać. Bardzo dziękuję za oglądanie. Jeżeli masz ochotę, to zostaw komentarz pod filmem i napisz, czy jakiś element tego rozkładu zarezonował z Tobą, czy jest tu jakaś wskazówka, którą możesz dla siebie wziąć, wykorzystać. Bardzo dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam. Pa, pa.